Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu. Nie ma co prawda dzisiaj pana burmistrza Kaczmarka, ale myślę, że on nas ogląda przez internet. Chciałbym się odnieść do słów, które ostatnio po moim zapytaniu pan burmistrz raczył odpowiedzieć i tutaj pozwolę sobie zacytować. Szanowni Państwo, jeżeli ci posłowie mają konkretne propozycje wsparcia i pomocy, to ja zapraszam, bo jestem tu dziesięć lat i o wiadukcie i obwodnicach mówi się dużo, natomiast niektórzy tylko mówią. My przeszliśmy od słów do czynów. Ja pozwolę sobie rozdać, mogę prosić o przekazanie pisma, które dzięki uprzejmości pewnych osób dotarły, tak, radnym, radnym, dotarły, dotarło do mnie i pozwolę się ustosunkować do tego pisma. Szanowni Państwo, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku Ministerstwo Infrastruktury przesłało do marszałka Sejmu pismo, które jest odpowiedzią na interwencję posłów w sprawie budowy wiaduktów w Szamotułach. Treść tego pisma, które dotarło do nas przed kilkoma dniami, opisuje porażające fakty. W ramach remontu linii kolejowej w miejscowości Szamotuły nie jest przewidziana budowa skrzyżowań bezkolizyjnych, to znaczy nie jest przewidziana budowa wiaduktów. Dlaczego? I tutaj zacytuję. Urząd Miasta i Gminy Szamotuły nie zwracał się do P K P w sprawie budowy skrzyżowania bezkolizyjnego i tu kładę nacisk na słowo nie zwracał się do P K P w sprawie budowy skrzyżowania bezkolizyjnego przy ulicy Wojska Polskiego i ulicy Bolesława Chrobrego. Samorząd miał możliwość złożenia wniosków o budowę bezkolizyjnego skrzyżowania. Koniec cytatu. Co zrobił w tej sprawie pan burmistrz Szamotuł? Nic. Nic nie zrobił. Nie złożył wniosku. Siedział zamknięty w swojej wieży. Jak to brzmiało, panie burmistrzu, pana powiedzenie inni mówią, my robimy. Co pan robi? Chyba pan kawę parzy. I to jest pana robota. Na poprzedniej sesji chciał pan, żeby panu pieniądze z Warszawy do Szamotuł przywieźli. Ma pan jakieś lęki, czy boi się pan wyjazdów do dużego miasta, do Warszawy? Burmistrz nie zwrócił się do P K P w sprawie budowy wiaduktów. Mógł, miał takie prawo i była możliwość. Nie zwrócił się. Zaniechał swoich obowiązków. Czy może pan, panie burmistrzu, popatrzeć teraz po opublikowaniu tego pisma prosto w oczy pracownikom Urzędu Skarbowego, pracownikom Z U S, pracownikom dużych zakładów zlokalizowanych przy ulicy Chrobrego i Szamotulanom, którzy tracą codziennie swój cenny czas, stojąc na przejeździe, stojąc tam, gdzie mógł być wybudowany wiadukt. Ale pan nawet wniosku nie złożył.
Szamotulanie, którzy mieszkają po zachodniej stronie torów, dowożąc dzieci do szkoły, stojąc przy szlabanach, stoją przy szlabanach, szamotulanie, którzy jadą do piekarni, stoją na przejeździe dłużej, niż gdyby po chleb do Obrzycka pojechali. Chcąc załatwić urzędowe i podatkowe sprawy, byliby szybciej pociągiem w Poznaniu niż na Chrobrego. A pan nawet wniosku nie złożył. Codziennie szamotulanie, stojąc na przejazdach kolejowych, muszą przepuścić minimum pięćdziesiąt pociągów. Gdyby każdy powodował przestój tylko pięć minut i na każdy czekałby, czekałoby dwadzieścia pojazdów, na każdym z pięciu przejazdów straty czasowe dziennie wynoszą czterysta szesnaście godzin. Proszę to sobie przeliczyć. Ile to ludzi kosztuje? Policzmy minimalną krajową. To jest strata sześć tysięcy sto dwadzieścia pięć złotych dziennie. To jest w skali roku strata w kieszeni Szamotulan równa dwóch milionów dwustu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Dlaczego zaniechał pan, panie burmistrzu, istotnego obowiązku działania na korzyść miasta i gminy? Prawda jest taka, panie burmistrzu. Miał pan możliwość, ale pan w tej sprawie nic nie zrobił. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz, bardzo proszę.
Panie radny Heckert, pewnie pan burmistrz Kaczmarek odniesie się do pana słów, natomiast ja muszę powiedzieć, że wiadukty, o które staramy się, muszą zaistnieć w ciągu obwodnicy. Jak pan wyobraża sobie budowę wiaduktu, który zaczynałby się pewnie koło cukrowni, a kończył koło Netto albo jeszcze dalej?
Bardzo proszę.
Panie burmistrzu, wszystko jest do zrobienia. Kwestia projektu, a myślę, że od cukrowni na pewno by się nie zaczynały. I chęci oczywiście.
Dziękuję bardzo. Radny Paweł Łączkowski, proszę bardzo.
Ja może tylko dodam, że od początku, kiedy zostałem radny, uznałem ten problem, który dzisiaj akcentuje kolega Łukasz Heckert, za priorytetowy. Mieszkańcy rzeczywiście uważają, że to jest najważniejsze, najważniejsza inwestycja, która powinna być przeprowadzona w Szamotułach. <clears throat> Natomiast do głosu zgłaszałem się po to, by uzmysłowić Państwu, pewnie większość szacowna o tym wie, że punkt jedenasty naszej dzisiejszej sesji jest wykonaniem uchwały Rady Miasta z lat dwudziestych dwudziestego wieku. Tak? Wtedy już Zygmunta Ciesielczyka mianowano, tylko ta uchwała nie została wtedy wykonana. Jest to historyczny moment, z którego osobiście jestem też dumny.
I kończąc, chciałem postawić drobne pytanie w kierunku władzy wykonawczej. Otóż dziewiętnastego września tego roku siedem organizacji pozarządowych złożyło pismo o powołanie Rady Pożytku Publicznego. Na razie nie ma żadnej odpowiedzi. Chciałbym się dowiedzieć, jaki bieg na daną sprawę, jeśli można.
Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie radny, odpowiedni projekt jest w tej chwili przygotowywany.
Radny Węglewski, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, mówimy tutaj ciągle o wiaduktach, wiadukcie. Ten temat przewija się już od wielu lat, kiedy jeszcze byłem małym chłopakiem, który biegał po, po ulicach szamotulskich. Myślę, że jeżeli nie doprowadzimy do tego, czego chyba cały czas nie było, czyli tak naprawdę do spróbowania chociaż opracowania koncepcji, bo my cały czas mówimy o wiaduktach przy ulicy Wojska Polskiego, przy Chrobrego. Musimy zrobić koncepcję. Koncepcja odpowie nam na pytanie, gdzie ten wiadukt w ogóle może przebiegać tak naprawdę. I myślę, że się Państwo zgodzicie, żebyśmy znaleźli pieniądze w budżecie, żebyśmy spróbowali chociaż porozmawiać z panią skarbnik, żeby te pieniądze się znalazły i spróbowali opracować tą koncepcję, no bo bez, bo bez tego ciągle możemy mówić, ciągle możemy mówić o budowie tego wiaduktu, ciągle możemy mówić o wsparciu bądź braku wsparciu w posłach czy senatorach, ale jeżeli my nie będziemy mieli gotowych dokumentów, z których będziemy mogli wyjść i porozmawiać, czy to z Urzędem Marszałkowskim, czy to z Urzędem Wojewódzkim, czy nawet z tymi posłami w Sejmie i w Senacie, to nie będziemy tak naprawdę dążyli do niczego, tylko będziemy się kotłowali tutaj we własnych problemach. Dziękuję bardzo.
Tutaj w odpowiedzi do kolegi radnego Węglewskiego powiedzieć, pieniądze były, możliwość była, tylko nikt się o to nie postarał. Było trzeba pojechać do Warszawy i załatwić temat. Mamy pismo ewidentnie z Ministerstwa Infrastruktury, które mówi, nikt pisma ani wniosku żadnego nie złożył.
Właśnie. Radna Kaloga, bardzo proszę.
Ja, szanowni, szanowni koledzy radni, właśnie do was zaapeluję. Chciałabym tak wam dać do myślenia w związku z przyszłą rewitalizacją rynką, rynku. Jak sobie wyobrażacie właśnie te zatłoczone nasze ulice plus ta rewitalizacja rynku? Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, a pani wierzę, że pani skarbnik na tyle ma władzę, bo mówi cały czas nie, że może wpłynie na to i te pieniądze faktycznie się znajdą. Ja wierzę w was, kolegów, bo macie większość, że przekonacie pana burmistrza, żeby te jednak wybrał się do tej Warszawy i próbował załatwić. Nie? Naj, najbardziej właściwie bolący problem. Także dziękuję.
Radny Węglewski, bardzo proszę.
W sumie ad vocem do kolegi. Myślę, że usiądźmy wspólnie z panem burmistrzem, tak jak tutaj jesteśmy w dwudziestu jeden i spróbujmy po raz pierwszy od wielu lat spróbować załatwić sprawę jakiegokolwiek bezkolizyjnego przejazdu w Szamotułach. Bez kłótni, bez przypominania o tym, co było, co będzie. Spójrzmy w przyszłość, przestańmy patrzeć w przeszłość. Dziękuję.
Radny Pawlicki, bardzo proszę.
Ja chcę tylko dwa zdania powiedzieć. Do Warszawy jeździli wszyscy. Łącznie tutaj byli radni, którzy jechali do Warszawy i mieli załatwić, mieli przywieźć już te pieniądze, mieli w kieszeni, tych pieniędzy jakoś nie było. Nie wiem, czy ci koledzy są teraz radnymi, czy nie, czy już ich nie ma. W każdym bądź razie działo się to nie tak dawno. Szanowni Państwo, w tej chwili tutaj, tutaj w tej chwili przypomina mi to mucenie słomy, z czego ziarna nie będzie. Na tym ja kończę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tylko pragnę jeszcze niektórym kolegom przypomnieć. Na tej sali, czy koledzy pamiętają spotkania z P K P i uzgodnienia? Jakie były? Tych spotkań było masę i było uzgodnienie, że kolej tu buduje wiadukt, tu buduje wiadukt, tam robi to bezkolizyjne. I co z tego wyszło? Nic. Się kolej wycofała. No tak, taka była, taka była prawda.
Dobra.
Dobrze. Ja byłem też radnym i wiem, jak to było.
Efektów nie ma od dziesięciu lat.
Tak. Oczywiście. Czy ktoś jeszcze z koleżanek, kolegów radnych? Nie widzę. Pan Dukat, bardzo proszę.
Dobry, dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, jeden z radnych niedawno mówił dwadzieścia lat jestem w Radzie. Drugi radny mówi piąta kadencja. Burmistrz mówi dziesięć lat. Coście Państwo w tej, przez te, ten czas zrobili? Bo tylko mówienie, że y, się chwalenie, że to w takiej, w takiej sprawie i tak dalej. Ja widziałem, nie wiem, w latach siedemdziesiątych czy w którymś projekt y, obwodnicy jak gdyby Szamotuł nad samą i na wysokości dzisiejszej Rycerskiej miał być wiadukt. Tłumaczenie się, że ten tak, ten tak, to kto przyjdzie, to w drugą stronę. Na dzień dzisiejszy wychodzi na to, że jakby by był ktoś z urzędników w Grabówcu, to by przesunęli autostradę za Grabowiec. Najlepiej zawarte. I wtedy będzie wszystko spokój, bo każdy będzie miał przed chatą ciszę i spokój.
Przewodniczący, Szanowny Panie Burmistrzu, Wysoka Rado.
Ja wiem, że ta sala nie jest do tego, żeby dyskutować i wywoływać tematy i na bieżąco, na gorąco je jak gdyby się spierać, ale ja mam tutaj tak, siedzę, w ogóle nie chciałem przemawiać, ale przyszedłem i tak słucham tego problemu na temat tej obwodnicy. Ja się pytam pana Łączkowskiego na przykład, co dało jego spotkanie w Marynie, ściągnął dziesięciu czy tam ośmiu posłów, podpisali się, że oni są za tym, żeby w Szamotułach wybudować obwodnicę. Fajnie, ja też jestem za tym. I co dalej?
Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Tadeusza Dziubę.
Ja, pozwólcie Państwo, trzy słowa powiem bardzo sygnalnie o samym procesie inwestycyjnym, bo ten wątek musi się tutaj w tej dyskusji pojawić. Takim pierwszym dokumentem, który no, rozpoczyna no, realnie proces inwestycyjny, jest tak zwane studium wykonalności. Otóż studium wykonalności na trasę kolejową, na drogę żelazną łączącą Poznań ze Szczecinem, na odcinku od Poznania bodajże do Krzyża, mam nadzieję, że się nie mylę, zostało wykonane, proszę Państwa, dziesięć lat temu. Więc jeżeli Państwo mówicie teraz o jakiejkolwiek inwestycji, to proszę pamiętać o tym, że po wykonaniu studium wykonalności trzeba będzie jeszcze ileś lat realizacji, a cały ten y, okres realizacji, no to może nie zawsze jest dziesięć lat, może siedem, może osiem. Jak dzisiaj o tym Państwo, jak siedem lat temu Państwo o tym nie myśleliście, no to nie macie wiaduktu. Bardzo prosta sprawa. A teraz Państwa trochę przygnębię. Otóż to studium wykonalności, które wykonano pod kątem inwestycji na drodze kolejowej Poznań-Szczecin, na tym odcinku od Poznania do Krzyża, przewidywało skrzyżowania bezkolizyjne. No właśnie. I. No właśnie. I, i proszę Państwa, sześć lat temu ostatecznie, mimo takiego, a nie innego rozstrzygnięcia studium wykonalności, z przejazdów bezkolizyjnych zrezygnowano. To, że P K P zrezygnowała, to oczywiście zła decyzja, żeby było jasne. Natomiast tak po ludzku można to przynajmniej po części zrozumieć, dlatego że P K P P L K yy, odpowiada za dziesiątki inwestycji w całym kraju, na co oczywiście pieniądze, pieniędzy jest zawsze za mało. Więc jeżeli lokalne samorządy, lokalne władze nie upominają się o swój interes, no to bardzo łatwo zrezygnować z jakiegoś modułu, jakiegoś elementu projektowanej inwestycji. I to niestety się stało sześć lat temu. Także jeśli Państwo tutaj z naszych wypowiedzi taką melodię wyczytujecie, że Słyszycie, że wskazujemy palcem, że z aktywnością lokalnych władz było nie najlepiej, to niestety znajduje potwierdzenie w tej kwestii, o której w, tym, w tej sprawie, którą przed chwilą opisałem. Co można zrobić? No, jak powiedział pan poseł Piechowiak, na razie w fazie wstępnej, decyzyjnej, można powiedzieć, podjęto decyzję o budowie kolei Y z wszystkimi tymi konsekwencjami. To się łączy z tą wielką inwestycją rozwojową dla Polski i dla Europy Środkowej, jaką jest Centralny Port Komunikacyjny. I tu na tej trasie inwestycje będą robione, więc musicie Państwo lokalnie zadbać o to, żeby wiadukty bezkolizyjne, skrzyżowania bezkolizyjne w Szamotułach po prostu w tym projekcie się znalazły, a jest do tego w tej chwili droga otwarta całkowicie, bo cały sens budowy tych dziesięciu szprych, o których wspomniał pan poseł Piechowiak, polega na tym, że będzie się można na, na tych kierunkach y, przemieszczać bardzo szybko. Zdradzę Państwu, nie wiem czy mi wolno, ale, z, z, <laughs> ale zdradzę Państwu taką tajemnicę, że przynajmniej według mojej wiedzy, zawsze mogę się mylić, że według mojej wiedzy, mimo że ta inwestycja, o której tutaj wspomniałem, Poznań-Krzyż, jest kalkulowana nominalnie na prędkość sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, co oznacza, że nie muszą być skrzyżowania bezkolizyjne, w rzeczywistości jest tak realizowana, że będą tu w przyszłości mogły się poruszać pociągi z prędkością dwieście kilometrów na godzinę, co z kolei oznacza, że no, trzeba wybudować, żeby osiągnąć ten, ten stan realnie skrzyżowania bezkolizyjne.
Proszę zdradzać. Może. Skrzyżowania bez kolizji.
Więc jak gdyby od strony decyzyjnej tutaj macie Państwo drogę otwartą, no tylko teraz trzeba zabrać się do roboty, kogo trzeba z, z, zmobilizować do tego, żeby zrobiono te uzupełniające studium wykonalności, żeby powstały odpowiednie projekty i odpowiednie decyzje budowlane, no ale to wszystko będzie, tak jak zresztą powiedział pan, pan poseł Piechowiak, w następnej perspektywie, bo w tej to już tego się nie da zrealizować.
Dziękuję bardzo panu posłowi i chciałbym
Tak samo mam do ciebie pytanie, Łukasz. Pierwsze konsultacje, wtedy zajmowałem się dziennikarstwem, pierwsze konsultacje na temat budowy nowej linii kolejowej odbywały się dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące czternastym, drugie konsultacje odbywały się dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym. Pytam się ciebie, gdzie było ugrupowanie Forum? Kto rządził w gminie? Pan burmistrz Kaczmarek? Nie, pan burmistrz Kaczmarek jest władzą wykonawczą. Jeżeli nie znacie struktury władzy w samorządzie, to nie zadawajcie takich pytań. Pytam się, gdzie było, gdzie było Forum? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Radny Heckert.
Dziwię się, kolego Macieju, że potrafisz tak szybko zmieniać skórę. Jeszcze niedawno byłeś przeciwko burmistrzowi, a dzisiaj jesteś za i nie chcę tutaj brzydkich słów używać, że niedługo wejdziesz z butami <clears throat> gdzieś. Chciałem tylko ci przypomnieć, że forum nowa inicjatywa działa od tej kadencji, więc nie wiem, o czym mówisz z forum, kierując pytanie do mnie. A dodatkowo pytałeś, co ośmiu posłów zrobiło. Nie wiem, czy miałeś okazję czytać to pismo, czy nie. Pierwszy nagłówek jest: opowiadając, szanowny panie marszałku, odpowiadając na interpelację numer trzydzieści jeden zero osiemdziesiąt dwa posłów Grzegorza Piechowiaka i Iwony Michałek w sprawie poprawy bezpieczeństwa i usprawnienia komunikacji na przejeździe kolejowo-drogowym przez budowę skrzyżowania bezkolizyjnego na odcinku linii kolejowej numer trzysta pięćdziesiąt jeden Poznań Główny Szczecin w miejscowości Szamotuły przedstawiam poniższe informacje. A więc tych dwóch posłów coś w tej sprawie zaczęło robić. Dziękuję.